Tu są kolejne szczątki. O, nawet tu w całości pr- pręt zbrojeniowy trzymie tego schronu, który jest tam hen hen jeszcze kawałek, jak go wysadzili. A ja już będę kończył, bo już mi się gorąco zrobiło. Dyskoteka w uszach taka. Dyskoteka, bo, bo tyle, tyle polmosów. Śmieci, kapsli, blaszek, czego ino. Jakieś stopki, łyżka. Dzisiaj była jedna łyżka. A tak to same P R L można powiedzieć, no bo tak było, no. Ślepak wybity dwa razy po dwadzieścia złotych, nowotko, złotówa dwa razy po pięć groszy, dziesięć groszy, no i ten, nie wiem, medalik, czy jak to tam nazwać, tylko że wiadomo, aluminium, jakaś ozdoba z P R L-u, czy pierun wi. A ja będę się już kierował do domu. Pochodzone może z dwie, trzy godziny, nie wiem, nie liczyłem czasu, ale już się gorąco robi. Także dziękuję za dotrwanie do końca. Lajkujcie, subskrybujcie i do kolejnego razu. Siemanko.